Jedną ze strategii działania złego ducha jest próba wciągnięcia nas w dialog. Dialog ze złem, dialog z pokusą. Ewa w raju zaczęła rozprawiać z szatanem i została zwiedziona. Na pewno mamy też jakieś nasze osobiste doświadczenia, że przyszła pokusa, a my zaczęliśmy się zastanawiać, że w sumie może w naszym przypadku to nie jest takie złe, że może tutaj nie skończy się to tak jak u innych. I ulegaliśmy tej pokusie. Także dzisiaj w Ewangelii zły duch próbuje wciągnąć Jezusa w dialog. Zapewne po to, żeby odwieść go od dobra, które ma się wydarzyć w życiu człowieka opętanego. A Jezus odpowiada mu krótko. Milcz i wyjdź z niego. I to jest najlepsza strategia walki ze złem. Najlepsza strategia walki z pokusą. Krótka, jednoznaczna odpowiedź, nie dająca jej przystępu. Milcz i odejdź.